Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara na szybko. Czemu na szybko? Ponieważ dzisiejszy temat nie warto rozwijać, póki nie poznamy wszystkich aktorów z adaptacji Netflixa, gdyż jak możecie się domyślić, po miniaturce wiadomo tylko o czterech. Kim są? Zaraz się tego dowiecie. Ale mam nadzieję, że macie przy sobie już gotową herbatkę godną Iroh, bo jedziemy z tematem. W komunikacie prasowym Netflix opisał Aanga jako nieustraszonego i kochającego zabawę dwunastolatka, który po prostu jest awatarem, mistrzem wszystkich czterech żywiołów oraz strażnikiem równowagi i pokoju na świecie. Podczas gdy Katara została opisana jako zdeterminowana i pełna nadziei czarodziejka wody, ostatnia tkaczka w swojej małej wiosce. Sokka jest opisany jako zewnętrznie pewny siebie, a nawet zuchwały, ponieważ traktuje swoją odpowiedzialność jako przywódca swojego plemienia poważnie. Podczas gdy Zuko jest zręcznym magiem ognia oraz energicznym i dumnym następcą tronu narodu ognia. Inne szczegóły dotyczące serialu aktorskiego, takie jak rozpoczęcie produkcji i data premiery, nie zostały jeszcze niestety nam ujawnione. Netflix po raz pierwszy ogłosił informację o adaptacji na żywo we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku. Twórcy Avatar The Last Airbender, to jest ojcowie całej serii, czyli Michael Dante DiMartino i Bryan Konietzko, zostali po raz pierwszy wybrani jako showrunnerzy i producenci wykonawczy. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku DiMartino i Konietzko ujawnili, że nie będą już częścią adaptacji ze względu na kreatywne różnice. Zrobiłem o tym osobny odcinek, do którego odsyłam. Wystarczy kliknąć w link w prawym górnym rogu. Jak napisał DiMartino, mogę być pewien, że niezależnie od tego, jaka wersja pojawi się na ekranie, nie będzie to to, co planowaliśmy lub zamierzaliśmy zrobić z Brianem. Funkcję showrunnera zamiast nich przejął Albert Kim, znany z serii Sleepy Hollow oraz Nikita, który opublikował na swoim blogu komentarz do niesławnego filmu M. Night Shyamalana z dwa tysiące dziesiątego roku The Last Airbender. Technologia V F X posunęła się do punktu, w którym wersja na żywo może nie tylko przełożyć to, co zostało zrobione w animacji, ale może wnieść bogaty, nowy wymiar wizualny do fantastycznego świata. Będziemy mogli zobaczyć tkanie w prawdziwy i instynktowny sposób, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. W tym samym komunikacie prasowym Kim wyjaśnił swoją wizję nadchodzącej adaptacji na żywo. Jest to okazja do zaprezentowania postaci azjatyckich i tubylczych jako żywych, oddychających ludzi. Nie tylko w kreskówce, ale w świecie, który naprawdę istnieje, bardzo podobnym do tego, w którym sami żyjemy. Zapewniał też również, że nie będzie zmieniał czasów i ogólnego designu serii. Osobiście mam nadzieję, że słowa dotrzyma. Ale wracajmy do samych aktorów. Zobaczycie też na ekranie ich karty biograficzne z serwisu I M D B. Aanga więc zagra Gordon Cormier, znany z takich filmów jak Bastion i Zagubieni w kosmosie. Ponoć na swoich serwisach społecznościowych umieszcza sporo wycinków ze swojego treningu sztuk walki, więc stara się wcielić w postać. Katarę zagra Kiawentiio, nie wiem czy dobrze przeczytałem, ją z kolei znamy z tworów pod tytułami Beans czy Ania nie Anna.
Naszego ukochanego Sokkę zagra Ian Ousley, aktor znany z ról w trzynastu powodach czy Physical. Na koniec został chyba najbardziej rozpoznawalny spośród wymienionych aktorów, Dallas Liu. Zagra on Zuko. Wcześniej mogliśmy go zauważyć w takich produkcjach jak Tekken, Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni czy Młode Wilki. Gdy już będziemy wiedzieć więcej o pozostałych aktorach, pomówimy sobie nieco więcej o każdym z nich, gdyż podejrzewam, że casting jeszcze może ulec zmianie. Choć nie jest to na sto procent pewne. No i tyle. Czy adaptacja live action Netflixa da radę zadowolić fanów? Czy nie popełni błędów niesławnego filmu z dwa tysiące dziesiątego roku? Zobaczymy. A wy co myślicie o wcielających się w Aanga, Katarę, Sokkę i Zuko aktorach? Pasują do roli? Piszcie w komentarzach. Dajcie też suba, aby w przyszłości nie ominąć tego typu newsów. Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tutaj. Czy wiecie, że Bumi, król Omarzu, dwa razy w życiu doczekał komety Sozina?